Panie starosto, dzisiaj widzimy się w sytuacji niemałego problemu w szpitalu, który no, od kilku dni nawiedził starostwo i chyba tak ten problem szybko was nie opuści, ale tak na prośbę naszych czytelników prosimy o przedstawienie tej sytuacji problemowej od samego początku, od genezy. Od czego to tak naprawdę się wzięło, co miał, jak, jakie zadanie miał audyt, który został zlecony przez zarząd, bo wyników jeszcze nie ma tego audytu, tak? Ale o wszystkie kolejne etapy, no niestety tych problemów, które audyt za sobą przyniósł.
Przede wszystkim chciałem podziękować za cierpliwość pana redaktora i e-kolo. Wszyscy wszystko pisali, tylko pisali tak, można powiedzieć, albo stronniczo, albo nie do końca wiedząc, o co chodzi. Więc na dzień dzisiejszy jest tak, że misja pani dyrektor Barbary Graczyk się skończyła w tym szpitalu i pani dyrektor została odwołana przez Radę Społeczną i przez Zarząd Powiatu. A wcześniej przyczyną było to, że przede wszystkim brak współpracy. Jeżeli jest jednostka w powiecie, która boryka się z wielkimi problemami, a takim był szpital, wielkimi problemami na dzisiaj i to, co nas czeka, to przede wszystkim należy rozmawiać, spotykać się aż do bólu, żeby wypracować pewne działania, które mają ochronić daną jednostkę. A tego było brak. I żeśmy to odczuwali już od paru miesięcy. Żeśmy ostrzegali panią dyrektor, rozmawialiśmy, ja byłem osobiście i w szpitalu, żeby w końcu się opamiętać i zacząć współpracować. No niestety tak nie było. Audyt, który zlecił zarząd powiatu, no, coraz bardziej jesteśmy w tym przekonani, że jest to najbardziej potrzebne wszystkim, i szpitalowi przede wszystkim, i nam, jako zarządowi, mnie jako staroście i, i Radzie Powiatu, żeby mieć ocenę niezależnej firmy zewnętrznej, która lepiej czy gorzej, ale jakoś oceni ten stan, w którym jesteśmy, wskaże kierunki i taki był zamysł, żeby wskazała kierunki dalszego rozwoju, przede wszystkim finansowania, bo jest trudna sytuacja, w ogóle niezależna od szpitala. Mamy dzisiaj pracę komisji na temat mapy tak zwanych szpitali, mamy coraz gorsze warunki współpracy z Narodowym Funduszem Zdrowia, czyli kontraktowania. Mamy już oficjalne powiedziane podwyżki dla pielęgniarek na cztery lata, a z tym mam bardzo smutne doświadczenia, bo tak było już wcześniej, że podwyżki były ogłoszone, ale oczywiście w telewizji powiedziano, że po pieniądze to, to trzeba się zgłosić do starostów, więc myślę, że teraz tak to nie będzie, bo to był po prostu horror, to był absurd. Do tej pory nie możemy z tego wyjść. Tak więc szpital jest takim tematem niezmiernie ważnym.
A brak współpracy z dyrekcją szpitala, no to już dopełnia tego, że to idzie to do katastrofy. Dlatego też szpital był na celowniku ostatnio zarządu, żeśmy pracowali raz w tygodniu i wiele, wielokrotnie żeśmy się spotykali i doszliśmy do wniosku, że no misja pani dyrektor się skończyła. Myślę, że wchodzimy na nową ścieżkę współpracy. No zresztą ta ścieżka została, powiem szczerze, ostatnio nawet w ramach zarządzania kryzysowego rozwiązana, bo się okazało, że w piątek dowiedziałem się, że tak, naczelna pani dyrektor jest na zwolnieniu, następna pani dyrektor do spraw tam administracyjnych jest na zwolnieniu, o, funkcjonująca dyrektor do spraw yy, zdrowotnych wyjeżdża na urlop gdzieś za granicę. Niestety nie pozostało tylko to, że żeśmy poprosili pana dyrektora do spraw lecznictwa, pana Cezarego Chmieleckiego, o powrót z urlopu i na to się zgodził i za to mu dziękuję. I na dzień dzisiejszy objął kierowanie szpitalem. I to będzie się wiązało z tym, że podjąłem już tak naprawdę decyzje ostateczne i ewidentne do tego, że musimy to uporządkować odwrotnie i tak to zrobimy. Myślę, że w środę zarząd da dalszy krok, bo na dzień dzisiejszy, jak mówiłem, Rada Powiatu, odwo- Rada, yy, Zarząd Powiatu odwołał panią dyrektor po wcześniejszej opinii yy, Rady yy, Społecznej Szpitala i myślę, że najwyższy czas już uporządkować te sprawy yy, formalne, no bo zbliża się okres kontraktowania szpitala, yy, przed nami podjęcie decyzji co do yy, inwestycji w szpitalu, chociaż to to idzie normalnie, bo mówię, ostatnio, w następnym zarządzie, w ostatnim zarządzie szpital dał jeszcze pięćdziesiąt tysięcy na sprzęt do szpitala, tak więc tu ze strony powiatu, mówiąc tak ogólnie, jest super wola do tego, aby współpracować, aby to rozwijać ten szpital.
A jak to się stało, że pan Cezary Chmielecki był zastępcą pani dyrektor?
Pani dyrektor zaproponowała, z tego co wiem, co wskazują papiery, panu dyrektorowi Chmieleckiemu, aby zrezygnował zastępcy dyrektora do spraw lecznictwa, a pozostał jako ordynator oddziału wewnętrznego. No, prawdę powiedziawszy, każdy z nas by tak postąpił, że no, bo dziękuję bardzo za wszystko i tak pan dyrektor Cezary zrezygnował, z tym, że jeszcze była to obopólna zgoda za porozumieniem stron, żeby wykorzystał urlop i całe szczęście, bo mieliśmy, mieliśmy możliwość odwołania go z urlopu, bo tak to dopiero byłby problem.
No właśnie, a czym y, za-, mogłoby zakończyć się dla szpitala sytuacja, kiedy tak, nie ma ordynatora wewnętrznego, czyli pana Chmieleckiego, nie mamy wszystkich e, najwyższych e, e, osób w dyrekcji.
No to jest tak, że zawsze, zawsze starosta ma, że tak powiem, ten ruch jeszcze jako szachista jedną do przodu, także bym kogoś tam postawił.
No i właśnie, i teraz e, jak zamierza pan dalej prostować tą sytuację?
Oczywiście tak uważam, że na dzień dzisiejszy pan doktor Cezary Chmielecki wrócił na swoje stanowisko.
Mam na, i w tym czasie mamy uchwałę Rady, uchwałę Zarządu Powiatu o odwołaniu, która podlega wykonanie staroście i wicestaroście powiatu i raczej będę optował w tym kierunku, aby pan dyrektor Cezary Chmielewski na ten czas objął obowiązki, pełniącego obowiązki dyrektora szpitala.
A co jeśli pani dyrektor, e, no mówiąc delikatnie, przedłuży sobie e, urlop, zwolnienie lekarskie?
To nie ma, nie ma najmniejszego znaczenia. Jest uchwała Zarządu Powiatu odwołująca panią dyrektor, a, a wręczenie odwołania to jest tylko kwestia techniczna dla mnie. Czy, czy, czy dzisiaj, czy za miesiąc, czy, czy, czy za dziewięć miesięcy, czy jeszcze tego, to jest kwestia techniczna. Dzisiaj powołujemy dyrektora, który ma, że tak powiem, zarządza szpitalem, który będzie yy, widniał w K R S-ie, który będzie rozmawiał yy, z Narodowym Funduszem Zdrowia na temat kontraktu. Dla, dla nas, to jest dla nas priorytet.
W, w nagraniach, które zostały udostępnione przez konkurencyjną redakcję, było Państwa spotkanie, może nie całe, ale, ale znaczna część Rady Społecznej.
Tak.
Wtedy pani dyrektor, tłumacząc jak gdyby troszkę siebie, zarzuciła panu Chmielewskiemu brak pracowitości.
Nie, uważam, że to jest tak. Jestem sam szefem firmy, nie? Od kilkunastu, może kilkudziesięciu lat, że tak powiem, ze trzydzieści lat zarządzam wszystkimi jednostkami. Zastępcy i, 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 i naczelnicy wszyscy tego tak pracują, na ile im się pozwala. I mądrością, że tak powiem, zarządza, tym, co rządzi zarządzającego, jest to, żeby tak dać możliwości swoim współpracownikom, żeby mogli się wykazać. To jest cały, cały widz, ale mi, mi się wydaje, że pan doktor Chmielewski nie miał tej możliwości.
A czy faktycznie infrastruktura e, informatyczna w szpitalu jest w tak opłakanym stanie, jak mówi pani dyrektor, że wygenerowanie dokumentów potrzebnych do audytu mogłoby sparaliżować zupełnie przez kilka dni działanie szpitala?
Nie, nie, nie. Absurdalna sprawa, ponieważ nawet jeśli, jeśli by tak było, to przecież ktoś tam tym zarządza, mam na myśli firmę, która, która pracuje na rzecz szpitala i tak się teraz stało, że poprosimy firmę, która, to jest kwestia jednego popołudnia, która to załatwi, załatwi temat, która to wygeneruje i to nie ma na tym problemu. I jeżeli tak to było, że i tak to jest, możliwe, że tak to jest i pewnie tak to jest, że stan informatyzacji szpitala jest w takim stanie, powiedzmy, nie, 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 nie do tego, co byśmy chcieli, to powiat w tym roku już, w marcu, kwestia pięćdziesiąt tysięcy na ten cel dał i są pewne rozmowy i to zostało już mocno zaawansowane, że w ogóle w Wielkopolsce ten problem jest zauważony i marszałek daje na to pieniądze z W R P O i w następnym roku prawdopodobnie tak to się stanie, że wszystkie szpitale zostaną pociągnięte na pewien poziom szpitalami wojewódzkimi i mamy to już, że tak mogę powiedzieć, załatwione.
I to samo będzie w naszym kolskim szpitalu, tylko kwestia jest, że tak powiem, czasu, ale to wcale nie przeszkadzało tego słynnego naszego audytu, żeby to przeciągać, to jest absurdalne. Dla mnie to jest kwestia tygodnia czasu, nie czterech miesięcy, aby to było załatwione. I to też był przyczynek do tego, że mieliśmy inne zdanie, ale tu pewnie chodziło o to, żeby pokazać ktoś komuś, kto tu jest ważniejszy i, i, i ja tego nie dam, bo nie dam, bo mi się to nie podoba. No ale w zderzeniu z kimś, ja mówię o zarządzie, który decyduje o tym, jak ma ten szpital wyglądać, daje pieniądze, wytacza politykę, a jeżeli ktoś nie chce z tym współpracować, to jest temat jednoznaczny. No, ktoś z kimś się musi rozstać.
Wiele osób też podejrzewało, że firma, która przyszła audytować, mogła mieć troszkę niecne cele, w sensie wyciągnąć informacje, zresztą tak też pani dyrektor sugerowała, wyciągnąć informacje handlowe, aby łatwo można było przejąć szpital.
Absurdalne, absurdalne. Totalny, totalny absurd. Jakie tam informacje handlowe, czym może szafować taki szpital nasz powiatowy, jakie tam wielkie informacje handlowe, to jest absurdalne. Oczywiście są pewne dane pacjentów, które szanujemy, no nie ma czym oglądać, ale to wszyscy o tym wiemy, które można pokazać, ale te, które można pokazać, to o czym rozmawiamy? No, drobny szpital powiatowy, jakieś tam wielkie firmy, to, to nie jest powiedzmy jakaś firma, która, nie wiem, jakieś know-how, gdzieś tam super technologię produkuje, żeby na tym się można zastanawiać. To jest normalny, tradycyjny szpital, gdzie informacje są standardowe, jak w setki szpitalach, w powiatach. To była tylko złe wo- zła wola pani dyrektor i wymyślanie na ten czas jakichś tam przeciwwskazań do tego, żeby to dać. Firma przychodzi tak, jak przychodzi. Jeżeli, jeżeli w ogóle ma powiązania ze szpitalami, to nawet może i dobrze, bo yy, pewnie wpływa to na to, że ma większe doświadczenie. Opracowanie trafia na stół, na którym ma usiąść zarząd, rada, szpital, związki i, i jeżeli nam to się przyda i daj Boże, żeby to się przydało, to by było dobrze, bo to by dało ogląd jakiejś takiej firmy, która no, nie jest to, że tak powiem, nie siedzi w tym, jest, ma ogląd z zewnątrz. Miałem takie przykłady wiele w swojej działalności, że wydawało nam się, wszystko wiemy, wszystko widzimy, a przychodzi ktoś z zewnątrz i okazało się, że jeszcze wiele rzeczy nie widzimy. To jest normalne, prawda? To samo mamy w naszym gospodarstwie domowym czy w życiu. Ktoś to ocenia, ktoś to... I, i na tym, na, i Rada Powiatu, uchwalając budżet i, i, i zlecając to zarządowi, to miała na myśli. Mi się wydaje, że bardzo słusznie. Daj Boże, żeby to był pełen obraz. Myślę, że tam jeszcze parę rzeczy jest do tego, żeby to wyjaśnić i nowy dyrektor chyba to udostępni, żeby to było jak najbardziej obiektywne, jak najbardziej głębokie i oparte na jak najwięcej materiału, bo na tym to zależało. Więc uważam, że te wszystkie mm, przeciwwskazania, które pani dyrektor podnosiła, no to są absurdalne.
Kolski Szpital to również duży zakład pracy, zatrudnia bardzo wielu, bardzo duży personel. Jak wyglądała sytuacja między, na drodze między personelami, związkami zawodowymi a dyrekcją? Bo też dochodzą do nas słuchy, że to środowisko było bardzo podzielone.
To jest bardzo trudny temat. To jest niezmiernie trudny temat, ponieważ szpital cały czas musi się restrukturyzować. To pieniądze nie wystarcza. I, i, i dzisiaj, prawdę powiedziawszy, że racje dyrekcji, yy, pielęgniarek, yy, lekarzy, no, no jak się słucha, to są wszystkie, to są wszystkie słuszne. Tylko że to trzeba wszystko ze sobą zebrać i oprzeć o możliwości naszego szpitala. Ja zawsze powtarzam, że mamy szpital w Koninie, mamy szpital niedalekie jeszcze w okolicy, inne mocne szpitale, które tylko czekają, żebyśmy padli. I w tym wszystkim trzeba rozsądku w zatrudnieniu, wynagrodzeniu, w organizacji, ponieważ nikt nie będzie płakał, jeżeli kolski szpital padnie, prawda? Możemy być tylko izbą przyjąć, że tylko ludzie przyjdą, będą przekierowani na inne szpitale. Ale to nie na tym polega. Dlatego też zawsze wzywam do opamiętania się, do tego, aby patrzeć na y, finanse szpitala, aby patrzeć na jego opłacalność, bo można wiele chcieć, ale w oparciu o jakieś tam abstrakcyjne żądania, no doprowadzimy do upadku szpitala. I dzisiaj się naprawdę boję tych ustaleń w Warszawie o tych podwyżkach. Z jednej strony się cieszę, że, no, że są takie podwyżki, bo rzeczywiście no, taka prawda, no, pielęgniarki, no, wszyscy zarabiamy, zarabiają tam w szpitalu też yy, pieniądze nie takie adekwatne do ich pracy. Ale musi być przejrzysty temat, skąd je wziąć i by było dobrze, żeby te pieniądze przyszły z zewnątrz, prawda? Bo my sami z siebie szpitala tych pieniędzy nie będziemy mieć. Ale tu jest taki temat jest niezmiernie trudny, ale cały czas apeluję o rozsądek, żeby to tak wyważyć, żeby to nie zakłóciło pracy szpitala. To jest najbardziej ważny temat do tego, że jeszcze raz powtarzam, szpital jest w, taki, w trudnym okresie, w takim otoczeniu, jakim jest i, i, i każde jakieś tam zawirowanie, takie już mieliśmy, gdzie nastąpiło topnięcie, gdzie musieliśmy to wyrównywać siedem i pół miliona kredytu. No i jeszcze raz takie powtórzenie takiego scenariusza to jest koniec kolskiego szpitala.
No właśnie, już tak na koniec. E, też zawsze słyszeliśmy, że szpital e, od wielu lat dało się odbić od dna, ale jednak w lutym przyszedł temat nieopłaconych chociażby faktur za telefony komórkowe, kiedy to operator wyłączył i wtedy dowiedzieliśmy się, że szpital traci płynność finansową.
Tak.
Jak to faktycznie jest z tymi finansami szpitala?
Słusznie. No jest to trudno, ponieważ cały czas są kontrole z Funduszu Zdrowia, cały czas nie ma płacenia nadróbek, cały czas szpital nie może zarabiać, cały czas są kontrole, które powodują, że jak gdzieś tam jakieś się pieniądze zwraca. To jest taki przepychanka między szpitalem a między Funduszem Zdrowia, bo tam ci rozdają pieniądze, ci się bronią, nie? I, i, i tak to jest, że takie zawirowania mogą być. Dzisiaj według naszej oceny gdzieś półtora miliona jest wymagalnych zobowiązań, czyli nie ma takiej do końca płynności finansowej. Dlatego, yy, dlatego <laughs> no, trzeba na to wszystko patrzeć i, i rozsądne zarządzanie szpitalem jest najbardziej, naj, najbardziej tutaj wskazane. Mam nadzieję taką naprawdę, z całego serca sobie bym życzył, żeby, żeby to nastąpiło uspokojenie nastrojów, żeby yy, nowy dyrektor yy, wprowadził spokój, żeby te kontrakty, które nas czekają, no, były korzystne dla szpitala. Abyśmy już chociaż nie mogli tych wymagalnych, byśmy na to nam starczyło, żeby szpital nie musi zarabiać, broń Boże, ma, ma to być na zero, żeby tego nie dokładać. I, I mam nadzieję, że Pójdziemy w tym kierunku. My deklarujemy z naszej strony jako firma, jako, jako starostowie, jako zarząd daleko idącą współpracę. Bo jak mówiłem, no ostatnio, ostatni zarząd pięćdziesiąt tysięcy daliśmy na sprzęt jeszcze, żeby to wspomagać. Myślę, że mm, dyrekcja, która, czy nowa dyrekcja, no, nowe, wskaże nam następne kierunki, powiedzmy, na dzień dzisiejszy, które należy tutaj, powiedzmy, rozwijać. I mam nadzieję, że to spowoduje, że ten szpital jeszcze w dalszym ciągu musi istnieć, prawda? Tylko istnieje na takich zasadach, że no w miarę będziemy wychodzili, że tak powiem, no ekonomicznie poprawnie.
A jak, jak ile wynosi ta granica, e, którą jeszcze starostwo jest w stanie udźwignąć?
To jest tak, to jest tam, chodzi o amortyzację. To znaczy, że jeżeli przewyższamy amortyzację, to wtedy tą różnicę między amortyzacją a, a, a stratą musi pokryć starostwo. My tak jeszcze nie mieliśmy i całe szczęście. I to, to jest zasługa pani dyrektor Graczyk, tu nikt tego nie ujmuje, bo jeżeli przewyższamy stratę amortyzację, to wtedy Rada Powiatu musi określić, czy ją pokrywa, czy nie. Jeżeli nie pokrywa, to musi przekształcić spółkę. Na, na dzień dzisiejszy no, było to poniżej amortyzacji. Mam nadzieję, że tak będzie dalej. Chociaż cały czas jest strata.
Dziękujemy bardzo za wszystkie informacje.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.